Chcesz być pewny, że wybierasz najlepszy kurs 3D wizualizacji? My Visual360 to rozumiemy i wiemy, jak ważne jest, aby zdobyć realne umiejętności, które przyniosą konkretne wyniki finansowe. Dlatego cieszymy się, że jesteśmy autoryzowanym partnerem Autodesk. To oznacza, że nasze programy są na najwyższym poziomie i spełniają światowe standardy jakości. Autodesk to lider w dziedzinie 3D designu, a ich certyfikacja gwarantuje, że wiedza, którą zdobędziesz, będzie ceniona na międzynarodowym rynku. A teraz pokażę Ci, jak w czterech prostych krokach możesz sprawdzić, że rzeczywiście jesteśmy oficjalnym partnerem Autodesk. Pierwsze, otwórz Google i wpisz Autodesk Partners. Drugie, kliknij na stronę Partner Locator, która pojawi się w wynikach. Trzecie, wybierz miasto, Kraków, kraj, Polska, Partner Type, Training Center. I ostatnie, czwarte, pozostaw wszystkie pozostałe pola puste i kliknij Szukać. Gotowe! Na liście partnerów zobaczysz Visual360. Proste, prawda? A dla Twojej wygody link do licencji znajduje się w opisie tego filmu, więc możesz sprawdzić wszystko jednym kliknięciem. Ale co to dla Ciebie oznacza? Certyfikat Autodesk to Twój realny bilet do projektów światowej klasy. Klienci i pracodawcy ufają tej marce, a to podnosi Twoją wartość na rynku. Co więcej, u nas nie tylko zdobędziesz wiedzę, ale także otrzymasz pełne wsparcie i gwarantowaną pracę. Nie zostawiamy miejsca na niejasności. Kształcimy profesjonalistów, którzy są poszukiwani na rynku, a Ty możesz być jednym z nich. Dołącz do Visual360 i zacznij swoją karierę marzeń.